Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami. Się ze mną w studiu jest pan Rafał Foryś, lider Konfederacji w Radomiu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dzisiaj rano przeglądając media społecznościowe widzę, każdy się chwali piątkiem 13. Że dzisiaj mamy piątek 13 i wiele przesądów w związku z tym związanych, więc pytanie na start, panie Rafale, czy pan jest przesądny, czy nie bał się pan dzisiaj przyjść do naszego studia?
<laughs> Nie, nie jestem przesądny. Nie wierzę w czarne koty w 13 piątek. Nie, nie, to jest w ogóle nie wierzę w przypadki, tylko znaki.
Czyli pewnym krokiem dzisiaj pan do studia wszedł.
No, oczywiście.
A ja mogę potwierdzić, bo rzeczywiście to widziałem. Dobrze.
<laughs>
Panie Rafale, jutro marsz przeciwko wikłaniu Polskę w konflikty zbrojne.
Mhm.
Marsz organizowany przez Konfederację. Skąd pomysł na tego typu wydarzenie i tak naprawdę o co chodzi? No bo szczerze mówiąc, nie jest to wydarzenie, które jest jakoś bardzo nagłośnione w przestrzeni publicznej.
Mhm. To jest w miarę świeże wydarzenie. 1 czerwca odbył się pierwszy marsz w Warszawie. Inicjatorem są kobiety. Kobiety, Polki, które z obawy o tym, że nasi rządzący chcą wikłać Polaków, naszych żołnierzy, mężczyzn w konflikt wojenny, z obawy przed tym pokazują swoją dezaprobatę i organizują marsze. Drugi marsz odbędzie się jutro w Radomiu o godzinie 14. Inicjatorem jest koleżanka Katarzyna Podsiadły wraz z Anią Bracisiewicz i innymi wspaniałymi dziewczynami tutaj od nas z miasta. Ale wiem, że będą też, przyjadą też osoby z Warszawy, z Kielc, więc no, oby ta pogoda po prostu się nie zepsuła, bo ma padać jutro. No ale to weźmiemy parasolki i po prostu przejdziemy się ulicą Żeromskiego. Przypomnę, o godzinie 14. Zapraszam bardzo serdecznie. To będzie manifestacja bardzo pokojowa. O tym, żeby no właśnie mówić o pokoju, żeby skończyć konflikt za wschodnią granicą, tą eskalację, bo ewidentnie widać, że niektórym globalistom, globalnym firmom zbrojeniowym zależy, żeby podtrzymywać ten konflikt, żeby zaogniać tą wojnę, a my jesteśmy przeciwnego zdania. My chcemy pokoju.
Mhm.
My nie chcemy dalszego konfliktu.
W jaki sposób pana zdaniem ten konflikt powinien się zakończyć? Powinno zostać już teraz podpisane porozumienie pokojowe i te tereny, które zostały zajęte przez Rosjan, powinny zostać przez nich przejęte, czy powinny zostać zwrócone Ukrainie?
Mhm.
Jak to wygląda? Jakie jest pana zdanie w tej sprawie? No bo chociażby też słyszymy informacje, jakoby Stany Zjednoczone zastanawiały się na przykład nad udzieleniem zgody na to, żeby broń dostarczana <clears throat> Ukrainie mogła zostać wykorzystywana również na terenie Rosji.
Mhm.
Nie do mnie to pytanie. Ja mogę tylko nawoływać do pokoju, a wiemy już, że na początku konfliktu takie rozmowy pokojowe miały się odbyć. I co się wówczas stało? Tam premier Anglii przyjechał na Ukrainę i rozmawiał z władzami Ukrainy. No i później się okazało, że te rozmowy zostały zerwane, więc gdzieś tam projekt pokojowy leży, trzeba go po prostu odgrzebać, trzeba go odświeżyć. Te kartki, które zostały gdzieś schowane do biurka, należy na nowo przeczytać, usiąść do stołu i rozmawiać o pokoju.
Mhm. Poznaliśmy już kandydata Konfederacji na prezydenta naszego kraju w przyszłym roku. Będzie to Sławomir Mentzen. Ja pamiętam, kiedy pan miesiąc temu był w studiu, pan głośno mówił, że kandydatem powinien być Grzegorz Braun. Jest to oczywiście zrozumiałe, no bo jest to przewodniczący Konfederacji Korony Polskiej, czyli ugrupowania, do którego pan należy.
Mhm.
Natomiast no właśnie, co takiego się wydarzyło, panie przewodniczący, że takich prawyborów w Konfederacji nie było?
Mhm.
No bo w zasadzie ta decyzja, mam wrażenie, że zapadła w taki sposób, że no, zdecydowaliśmy naszym kandydatem Sławomir Mentzen i tyle.
Mhm. Doktor Sławomir Mentzen ma do tego prawo i będzie startował, a ja dalej podtrzymuję swoje zdanie. Moim zdaniem powinny odbyć się prawybory, bo my umawialiśmy się na to z wyborcami. Na to wszystko liczyliśmy, że tak jak w 19 roku, także i w tym, w kolejnych wyborach na prezydenta odbędą się prawybory, w których to powinien brać udział i pan wicemarszałek Bosak, i pan Mentzen, no i oczywiście nasz prezes Grzegorz Braun. No to jest naturalne, ponieważ zdobył najwięcej głosów z drugiej pozycji w ostatnich wyborach do Europarlamentu. Więc my jesteśmy za tym, aby formalnie także odbył się kongres. Kongres, który powinien być zwołany raz na 5 lat i wtedy byśmy wszystko fajnie uporządkowali i naprawdę nie mamy żadnego problemu, żeby jeden czy drugi kandydat reprezentował Konfederację, ale wydaje mi się, że powinniśmy uporządkować najpierw sprawy formalne, a później resztę.
Czy nie do końca Sławomir Mentzen jest waszym kandydatem obecnie?
Jest kandydatem i obecnie jest kandydatem Konfederacji.
Albo inaczej, nie macie do niego przekonania? Czyli tego nie będziecie podważać.
My jesteśmy lojalnym sojusznikiem i nie będziemy tego podważać.
Ale rozumiem, że jakiś, nie wiem, czy konflikt, czy jakiś spór w tej sprawie?
Mhm. Nie ma żadnego konfliktu. Ja wiem, że wszyscy by chcieli, odkąd powstała Konfederacja, ja nie mówię to o panu, ale czy o Gazecie Wyborczej, czy innych periodykach, czy w większych mediach, czy politykach, żeby Konfederacja przestała istnieć, żebyśmy zniknęli z rynku politycznego. Niestety tak się nie stanie. Konfederacja ma się dobrze, Konfederacja już działa i ma swoich reprezentantów zarówno na Wiejskiej, jak i w Brukseli, więc naprawdę jest dobrze.
Czyli generalnie nie ma się tutaj spodziewać, nie należy się spodziewać jakiegokolwiek podziału, czy też odejścia chociażby Konfederacji Korony Polskiej z tego projektu.
Nie. Robimy swoje. Robimy swoje. Poseł Grzegorz Braun objeżdża teraz kraj ze swoim nowym filmem dokumentalnym Gietrzwałd 1877, Wojna Światów. Polecam, zachęcam. W Radomiu też ukaże się taka premiera. Niebawem będę o tym informować.
Mhm. Słyszymy coraz bardziej od samorządowców o nowym projekcie ustawy dotyczącym finansowania gmin i miast.
Mhm.
Pytanie, panie przewodniczący, czy pan rozmawiał ze swoimi kolegami chociażby z Sejmu na ten temat, czy w ogóle pan zapoznał się z tym projektem i jakie ma pan wnioski? Czy pana zdaniem rzeczywiście te słowa obecnego rządu o tym, że samorządom będzie się żyło lepiej w nowej rzeczywistości są prawdziwe?
Nie wiem, czy są prawdziwe, bo to czas pokaże. Całego projektu ustawy nie znam, ale sam pomysł, aby oddecentralizować środki, jest pomysłem dobrym, tylko zobaczymy, jak to będzie w praktyce, kto dostanie te pieniądze, bo wiemy, że w 2025 roku ma to być chyba suma 25 miliardów i przez całą dekadę wydane ponad 340, więc to są dosyć duże kwoty. Fajnie na przykład jest to zrobione w Szwajcarii, w kantonach i gminach, gdzie te gminy i kantony rywalizują ze sobą, ponieważ autonomicznie mogą sobie te środki przekazywać na własne cele. I to jest dobre. To jest dobre, ponieważ te pieniądze nigdy, nigdzie nie znikają po drodze. Wiemy, jak jest z tym wydatkowaniem, że najgorszym sposobem wydatkowania jest wydawać pieniądze na nie swoje cele. A teraz tak to wygląda. Więc jeżeli odcentralizujemy wydatkowanie i rząd zajmie się tylko ustawami, projektami ustaw i tak dalej, więc to będzie na pewno dobry krok.
Kredyt 0% to jest dobry pomysł?
To jest fatalny pomysł. To jest ukłon w stronę banków i deweloperów. To jest składanie się naprawdę na marżę dla tych instytucji. To jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Już jest zauważalny wzrost cen mieszkań o ponad 20% w większych miastach. Totalnie tego nie rozumiem, ponieważ rząd Prawa i Sprawiedliwości wdrożył projekt 2% i już wtedy mieliśmy na rynku skok znaczny cen za mieszkania, a teraz 0%, no to jest, szanowni państwo, fatalny, fatalny ruch. Ja boję się, żeby na przykład radomska deweloperka nie budowała mieszkań komunalnych. To już byłoby jakieś szaleństwo.
No, wiemy, że już jeden taki blok chociażby powstaje, budowany przez miasto i też prezydent zapowiadał, że w trakcie jego kadencji, jeżeli dobrze pamiętam, 500 takich mieszkań ma powstać.
Mhm. No i czemu mamy się składać? Czemu administracja radomska ma się tym zajmować? Powinny być proste zasady Tanie budownictwo, tanie grunty.
To co w takim razie zrobić?
No grunty po prostu czy to przekazywać tanie grunty w Radomiu, niekoniecznie w centrum, bo centrum już jest na tyle zaludnione, żeby dobrze, żeby to był jakiś oddech i przestrzeń, ale mamy przecież tanie grunty na obrzeżach miasta. Przekazywać żeby nie były gruntami rolnymi, aby te grunty były tanie, wtedy deweloperzy będą konkurować ze sobą i my jako obywatele, jako mieszkańcy miasta Radomia będziemy nabywać taki metr kwadratowy dużo taniej.
Mhm. Jest pan przedsiębiorcą, prowadzi pan swój biznes.
Mhm.
Jak pan słyszy to, że takie pogłoski, zresztą nawet nie pogłoski, no już plany, bo wczoraj to zapowiedział prezydent Radosław Witkowski, plany podniesienia podatku od nieruchomości. Jak pan słyszy o tym, że rząd podnosi po raz kolejny płacę minimalną, to pan się łapie za głowę, czy siedzi pan spokojnie?
Za kieszeń się łapie przede wszystkim. Bo to jest sięganie do kieszeni podatników niestety. A w tym przypadku, jeśli chodzi o podatek od nieruchomości, do kieszeni przedsiębiorców. My naprawdę, jeśli chodzi o rynek radomski, tracimy przedsiębiorców. Tu nie powstaje wiele nowych firm. Należy sobie też zadać pytanie, ile marketów, sieci handlowych czy dyskontów płaci tych podatków, jakie to są kwoty, jakie to są sumy, czy zostają w naszym budżecie miasta. No i to, że mamy niższy ten próg, niższe podatki od nieruchomości, wyróżnia nas w skali kraju. Powinniśmy ściągać przedsiębiorców nie tylko z Krakowa, Warszawy, Gdańska, ale i z zagranicy, bo tego potrzebujemy. Potrzebujemy podatników. Nie potrzebujemy tutaj podwyżek, tylko podatników i wtedy my zyskamy jako cały region. Jak urząd się powinien cieszyć właśnie, że mamy takie ulgi i wydawać na przykład na promocję, na reklamę 15 tysięcy, a nie na kampus.
No to właśnie na kampus te pieniądze dokładnie w takiej kwocie zostały wydane.
No nie, to jest...
Prezydent wczoraj tłumaczył, że jest to bardzo dobra reklama naszego miasta.
Z perspektywy przedsiębiorczości są to źle wydane pieniądze. Można na setki innych sposobów wydać naprawdę. Zresztą nasz olimpijczyk, zapaśnik, pan Artur, potrzebował sparring partnera, może przez sport można.
Arkadiusz Kułęcz.
Arkadiusz, tak, Łącz, potrzebował sparring partnera, może trzeba było dorzucić się i po prostu pomóc w ten sposób. No, przez sport można świetnie promować nasze miasto. Jeżeli zdobyły złoto olimpijskie w Radomiu, każdy by usłyszał na tej planecie. A kto usłyszy o tym, o jakimś kampusie? Przecież to jest tylko i wyłącznie targetowanie w elektorat Koalicji Obywatelskiej. To są pieniądze wydane z pieniędzy podatników, czyli nas wszystkich. Jeżeli ktoś chce wydawać na cele kampanijne, na pozyskanie większego elektoratu, powinien to robić z własnej kieszeni.
Mhm. Czyli krótko mówiąc, podwyżka podatku od nieruchomości. Pan Rafał Foryś jest na nie.
Ja jestem w ogóle wielkim zwolennikiem ustawy Wilczka. Im mniej przepisów, tym lepiej dla nas wszystkich. Co jest dozwolone, nie jest zakazane. To była piękna ustawa, która weszła w życie 1 stycznia 1989 roku i okazał się wielkim sukcesem, wielkim boomem. Powstawało setki tysięcy przedsiębiorstw. Należy upraszczać przepisy. Ja to bym w ogóle poszedł krok dalej. Centrum jest naprawdę nasze śródmieście Żeromskiego, szczególnie ta dolna część, jest naprawdę taka, mało się tam dzieje. Ja bym zrobił centrum zwolnione, takie centrum ekonomiczne,
Centrum miasta.
centrum miasta, żeby było zwolnione z podatków. Tak jak mam na obrzeżach różne strefy ekonomiczne, które mają tam jakieś pewne ulgi. Ja bym to zrobił w centrum.
Jest to możliwe do zrobienia?
Oczywiście, że jest mnóstwo nieruchomości, które leżą i tylko wiatr hula po pustych pomieszczeniach. Należy ściągnąć tam przedsiębiorców, aby średnia klasa zaczęła funkcjonować w centrum naszego miasta, aby powstawały firmy małe, duże, średnie, aby produkcja, handel i usługi w naszym mieście naprawdę zaczęły ze sobą konkurować, a my na tym wszystkim zyskamy. Zyska na tym miasto, zyska na tym obywatel, ponieważ będziemy nabywać w dobrej jakości towar, produkt o rozsądnej cenie.
Rafał Foryś, lider Konfederacji Korony Polskiej w Radomiu, był dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękujemy za uwagę. Na kolejną poranną rozmowę zapraszam już w poniedziałek o godzinie 8:02. Łukasz Kościelniak. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Radio Rekord FM.